Kiedy planowałem oraz rozważałem propozycje na ewentualne moje kolejne wyjście w Tatry, natknąłem się na artykuł o rzędowych skałach, które to ciągną się w paśmie zachodniej głównej grani Tatr, tworząc zachodnie zbocze Siwego Wierchu, a nazywane często Małym Siwym Wierchem. Zapraszam Was, moi drodzy, na kolejną relację, kilometry w nogach zapisane i przejścia czerwonym szlakiem z miejscowości Huty przez Białą Skałę, Rzędowe Skały na Siwy Wierch. No to zaczynamy. Ten odmienny od już reprezentowanego na kanale szlaku zielonego przez babki jest bardziej widowiskowy, ale i bardziej wymagający technicznie. Od Białej Skały przez Rzędowe Skały aż pod sam szczyt Siwego Wierchu napotkamy wiele atrakcji w postaci jaskiń, punktów widokowych, ciekawych przejść i wspinaczki za pomocą usprawnień w postaci łańcuchów oraz wspaniałych form zaklętych w wapiennych skałach zbliżonych formą do naszej Jury. Od samej Przełęczy Wyżniej Huciańskiej zaczynamy mozolne wspinanie się w górę i nabieranie wysokości. Prognozy przewidywały na dzisiaj ciepły jesienny dzień. Już od pierwszych swych kroków widzę, że wędrówka tym szlakiem, który prowadzi lasem aż do ścian Białej Skały, nie będzie należeć do łatwych. Szlak jest mokry, błotnisty i raz po raz ląduję butami w rozrobionej przez innych turystów błotnistej mazi. Mokre, a i w dodatku kruche, wysypane wapiennym piargiem podłoże, połączone z tą mazią tworzy idealne warunki, by wywinąć przysłowiowego orła.
Dobrze, że przynajmniej jest ciepło, naprawdę ciepło. Dlatego po pokonaniu kilkuset metrów szlaku ściągam część ubrania i pakuję je do plecaka. Na parkingu tuż przed przełęczą było chłodniej. Obecnie czuję, jak powiewa ciepły jesienny wiatr, czyli prognozy na piękny dzień się spełnią. Brnę więc w tym błocie i lasem po kolejnymi zakosami szlaku, po kilku przerzuconych nad potokiem mostkami nabywam wysokości. Co jakiś czas spoglądam na stojące co sto metrów zlokalizowane przy szlaku słupki wskazujące, na jakiej jesteśmy wysokości. Idę i idę i jak widzę, wcale nie ubywa tych pokonanych metrów. Spoglądanie na te słupki staje się dla mnie wręcz udręką, bo mimo wysiłku wysokości wcale nie przybywa. Szlak teraz skręca w lewo i dalej lasem wznosi się ku górze. Ze względu na śliski teren bacznie stawiam swoje kroki, by utrzymać pion. Przydatne i pomocne stają się w takim terenie kije trekkingowe. I tak podchodząc tym błotnistym szlakiem, nagle zza ściany lasu na jednym ze zboczy ukazuje się ściana skalna. I choć po drodze mijałem już kilka podobnych, to wiem, że ta obecna to na pewno Biała Skała. Nie wiedzie na nią żaden szlak, ale można podejść na jej szczyt wyraźną, wydeptaną ścieżką. To na jej wierzchołku znajduje się pierwszy punkt widokowy z panoramą na położoną w dolinie Orawę. Nie wchodzę teraz jednak na nią. Postanawiam, że wejdę w drodze powrotnej. Szlak staje się teraz bardziej suchy, choć dalej śliski, mimo że powstałe stopnie utworzone przez korzenie drzew pomagają w podchodzeniu.
Podążam dalej głównym szlakiem i po piętnastu minutach dobrego i uporczywego podchodzenia tym błotnistym terenem zauważam w gąszczu zarośli słupek z napisem tysiąc czterysta. Ścieżka teraz wprowadza mnie na niewielkie wypłaszczenie. Docieram do punktu widokowego, z którego roztacza się piękna panorama na Dolinę Suchą oraz leżące w oddali Liptowską Marę, Góry Choczańskie z wyraźnie odznaczającym się Wielkim Choczem, Wielką Fatrę, Małą Fatrę, a także Magurę Orawską. Zalane porannymi mgłami doliny niczym morskie wody rozlewają się pomiędzy wystającymi z nad nich lustrach górami. Opuszczam to miejsce i skręcam ponownie w las, by przez jego zarośla i po kilkunastu kolejnych podejściach przez ukazujące się już pasma kosodrzewin wkroczyć w granice rezerwatu przyrody Rzędne Skały. Mijam kolejne wyżej położone mniejsze punkty widokowe, z których dalej kieruję swój wzrok na zalane mgłami w oddali okolice. Szlak staje się teraz coraz bardziej widokowy, a leśne ścieżki stają się ubite i skaliste, nadal jednak usłane korzeniami i kruchym piargiem skalnym. Miejscami jest stromo i ślisko, a szlak staje się teraz coraz bardziej kręty.
Idąc tak szlakiem ciągle zboczami od strony Doliny Suchej Sielnickiej, naliczyłem około cztery takie punkty widokowe. Mgła pomału unosi się i znika, a widoki robią się coraz bardziej piękniejsze. Na każdym z nich się zatrzymuję i podziwiam te cuda. Zresztą w każdej chwili tu się można zatrzymać tuż nad przepaścią i spoglądając za siebie oglądać te widoki. Za każdym razem jednak z innej perspektywy. Jak widzę, z nad widnokręgu wyłania się już zarys Ostrej. To nią, a właściwie jej zboczami wędrowałem kilka dni temu szlakiem zielonym na Siwy Wierch przez Babki. Wnioskuję też z tego, iż niebawem ukaże się również on sam. Jestem już na wysokości tysiąc sześćset metrów nad poziomem morza, czyli do szczytu Siwego pozostało mi jeszcze ponad dwieście metrów, ale to podejście będzie długie i dość sypkim terenie. Choć szczyt, a właściwie masyw Siwego zaliczany do głównej grani Tatr Zachodnich kończy to pasmo, to nie wszyscy się z tą wersją zgadzają. Sądzą, że ze względu na swą budowę geologiczną bliżej mu jest do gór Choczańskich niż do Tatr. Nikt jednak nie może mu ująć piękna tych skał, z jakich jest zbudowany.
Dochodzę do niewysokiej grzędy, gdzie szlak się rozdwaja. Jedna odnoga biegnie w dół błotnistą ścieżką, druga, moim zdaniem bardziej łatwiejsza do pokonania, górą grzędy. Jakby jednak nie patrzył, obie są nieprzyjemne, mokre i śliskie. Wychodzę nimi na ścieżkę biegnącą zboczem góry, lecz tym razem po stronie suchej Doliny Zuberskiej. Idąc wygodnie ścieżką po mojej lewej stronie ukazuje się wspaniały widok fantazyjnie urzeźbionych białych wapiennych skał. To właśnie rzędowe skały. Jak zobaczycie niebawem sami, nie przypominają one wcale łagodnych szczytów Tatr Zachodnich. Bardziej będziecie je kojarzyć ze skałami Jury. To najbardziej emocjonujący i ciekawy fragment szlaku na Siwy Wierch. Rzędowe skały, po słowacku Radowe Skale, w które wchodzimy po przejściu siwego przechodu, niewielkiego wycięcia z przełęczy znajdującej się tuż po wschodniej stronie Siwej Kopy, ukazują się pełne dziwnych form i labiryntów, w których natura dała sobie upust niebywałej fantazji. Dzieląc swymi graniami dwie sąsiadujące doliny, czyli Suchą Sielnicką i Suchą Zuberską, tworzą tak zwaną grań Małego Siwego Wierchu. Sam doświadczam przejścia tym szlakiem i potwierdzam słowa, które już kilkakrotnie słyszałem na temat tej góry. To naprawdę fenomen przyrody. Wijąc się między skałami, można podziwiać fantastyczne formy skalne, widząc w nich postacie z bajek, zwierząt, bajkowe stwory, strzeliste w niebo igły skalne, a w innym miejscu powstałe w wyniku erozji okna skalne, jaskinie czy groty. Ludzka wyobraźnia i wasze sprawne oko zobaczy to, co inni być może nie dostrzegą oczami swej wyobraźni. Podchodzę dość sypkim i kruchym podejściem do niewielkiego progu skalnego i choć czeka mnie jeszcze podejście dwoma kominkami ubezpieczonymi łańcuchem, to ten jako jedyny nie ma udogodnień. Jest niewysoki, więc kilka dobrych chwytów i już jestem u góry.
Tak prawdę powiedziawszy, to cały czas idę jak kot po gorącej blasze, jakby brakowało mi przyczepności pod butami. Zalegający piarg ciągle obsuwa mi się spod nóg. Pokonuję kilka takich wręcz męczących podejść i docieram do pierwszego kominka na szlaku. Kryje się w załomie skalnej bramy. Tu tradycyjnie już pierwsze korki. Idący środkiem łańcuch jest, no bo jest, wcale nie ułatwia wejścia w kominek. Wręcz obijam się o przylegające skały, ale podciągając się na rękach wreszcie wychodzę na górę. Szlak jednak nie daje dalej za wygraną. Przede mną znowu kolejne podejście urwistym i stromym stokiem. Znowu ten wszechobecny piarg. Miejscami zmielony na mąkę ucieka spod nóg, aż martwię się o możliwość zejścia w dół w czasie drogi powrotnej. Nie ma co mówić o łatwości szlaku. Gdyby nie ta jego sypkość, na pewno można by było mówić o nim w samych superlatywach. Kiedy dochodzę jednak do skał, to już inna bajka. Skały są urzeźbione, ostre, z dużą ilością chwytów i stopni na nogi. Ta część wspinaczki może dać dużo frajdy. Rozległą półką skalną przechodzącą na zachodnią stronę skał dochodzę do studni skalnej. Szlak skręca w prawo tuż obok niej, by po lekkim podejściu stanąć przed już ostatnim kominkiem skalnym. Ten jest najwyższy. Biegnący przez niego łańcuch tradycyjnie służy tylko do asekuracji. Trzymając się jego w duchu chwalę polskie łańcuchy, na które tak często narzekałem. Strasznie niefortunnie jest zawieszony, wręcz w pewnym momencie stwarzając niedogodność w zrobieniu czegokolwiek. W pewnym momencie trzeba go przerzucić przez siebie, bo blokuje możliwość swobodnego przejścia. Makabra. W końcu, gdy pokonuję zalegający w kominku ogromny osunięty głaz, to już bez pomocy łańcucha wychodzę na górę.
Teraz jeszcze parę minut szlakiem po grani i już po raz kolejny stanę na szczycie Siwego Wierchu. Trud wspinaczki, nagroda w postaci przepięknych panoram będzie moim udziałem. Tam chwilę odpocznę, jakiś skromny posiłek i trzeba myśleć o powrocie. Ale teraz tylko patrzę i upajam się wspaniałymi widokami, a pogoda jakby dołączyła do tej mojej nagrody. Kończę dzisiejszą relację ze szczytu Siwego Wierchu. Cieszę się, że po raz kolejny mogłem stanąć wraz z wami na jego szczycie. Mam nadzieję, że i wy kiedyś powędrujecie moimi śladami. Życzę wam tego, bo zobaczycie wspaniałości i cuda, jakie stworzyła dla nas natura. I mimo może zmęczenia będziecie zafascynowani tym światem jak z bajki, bajecznymi widokami, wspaniałymi formami skalnymi i poczujecie wolność wraz z porywami górskiego wiatru. Życzę wam tego z całego serca. Dzisiaj kolejne kilometry w nogach zapisane na moim liczniku. I mimo zarwanej nocki, mimo zmęczenia, czuję się szczęśliwy i spełniony. I wam życzę, by wasze wyprawy dawały wam tyle frajdy. Niebawem szlaki słowackie Tatr zostaną zamknięte dla legalnego podróżowania. Zapraszam więc was do odwiedzin kanału Kilometry w nogach zapisane i wspólnego powspominania tego, co przeżyliśmy na wspólnym szlaku. Życzę wam wielu wrażeń, żegnam się i do spotkania na szlaku. Mnie jeszcze czeka droga powrotna tym samym czerwonym szlakiem na Przełęcz Huciańską i do Polski, a was zostawiam ze swoimi wspomnieniami ze szlaku.